How you like this space? It's gonna be an E D M paradise. There's gonna be sparklers stuck in bottles, implants, tramp stamps, all the real shit. That's Pelosi Entertainment. Now give me a minute here, just a minute. Gotta go grab something inside. Johnny, we nearly got the club. We're finally a go. Now you take care of these guys. No cold feet, okay? Let's go.
Witajcie, drodzy Gramowicze.
Witajcie, witajcie.
Z tej strony Lukas.
I Myszasty, i G T A pięć.
Tak, kolejny film. Tym razem jest to film, w którym bohaterem jest Michael. I Michael tutaj dostał taką życiową szansę w pewnym momencie spotkania producenta filmu, które on uwielbia. Michael lubi kino starsze.
Nie, nie martw się, e, nie usłyszą cię.
Just work and I can go.
Bo Michael się w tej chwili skrada i to jest właśnie część skradkowa misji. E, a tak, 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 bo, bo, ci, bo go usłyszą dokładnie, tak.
Ja tak zacząłem mówić odruchowo, tak.
Nie, nie bój się, to, ta, to tak nie działa na szczęście. E, chociaż e, owszem, tak to bywa. Ja pamiętam, że jak na przykład w Tifa grałem swego czasu i z kumplem e, graliśmy i jak się, jak się robiła jakaś akcja, to siedzieliśmy w pokoju, szeptaliśmy.
Cicho, tak, jak w trójce. W każdym razie jest to misja, w której mamy dostać się niezauważeni na dach, gdzie przebywa niepokorny reżyser i jeszcze bardziej niepoko-, niepokorny aktor, przez co e, uwielbiany przez e, Michaela producent ma szansę zupełnie nie skończyć i splajtować film.
O, no właśnie.
I tutaj Michael ma okazję się wykazać i e, idola ze swojej młodości wspomóc. No, elementy skradania się są bardzo proste tutaj, naprawdę bardzo proste, e, czyli można po prostu podejść do kogoś po cichu i go stłumić. E, no, jest kilka różnych animacji na to, jak będzie tutaj widać.
Dokładnie. Różnica między skradaniem się a nie skradaniem się jest taka, że e, jeżeli się nie skradamy, to wyprowadzimy normalny atak, zazwyczaj po prostu.
I o ile nie mamy bardzo dużej siły, to ten normalny atak nie skończy się natychmiastowym powaleniem przeciwnika.
No niestety. E, druga sprawa to jest to, że przeciwnicy mogą nas słyszeć. Czyli jeżeli nie będziemy się w tym momencie skradali, tylko będziemy szli normalnie, to taki gość, do którego podejdziemy właśnie, o jak sobie ładnie usiadł, był,
Tak, zgiął się troszeczkę, zgarbił chłopak.
e, to po prostu nas usłyszą i się odwrócą. A jeżeli się odwrócą, to już mamy przesrane, bo w tej najlepszym, najbardziej korzystnym dla nas przypadku po prostu staną do walki.
A w najmniej...
W najgorszym przy okazji zaalarmują wszystkich dookoła, a czasami bywa i tak, że na przykład potrafią pobiec i włączyć alarm.
Co jest bardzo nie fair.
Zadzwonić po policję, albo zrobić...
O, jak ładnie widać, było oskryptowane wyjście kolejnego zawodnika.
Tak, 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 oczywiście.
Teoretycznie mógłbym mu odpuścić, ale bałem się, że jak będę wchodził na górę na platformę, to się zdążę odwrócić. Przeżyję.
Dokładnie.
Przezorny zawsze ubezpieczony.
O, już widać śmigłowiec, do którego Michael ma dotrzeć, e, aby, e, no cóż, e, troszeczkę wyperswadować panom brak współpracy. Oczywiście drzwi, z których pan wyszedł, jak widać było, magicznie się zalutowały po jego wyjściu.
Tak, bo one się tylko z jednej strony otwierają.
No, no, it's McElroy.
Na pewno.
Klamka jest z tej strony dla zmyłki.
To tylko podpucha.
Day trip's over, gentlemen.
No i tutaj będzie za chwileczkę krótka scenka filmowa, damy chłopakom
You're going back to set.
Oh, who's this?
pogadać.
Who's this jackass? Hey, you!
Oh, turns out these guys are in love with their contract. So they'll be going back to the set with me.
Can you believe this fucking clown? No! This guy's all mine!
Tak, to było nierozsądne, że się tym zajmie, bo Michael jednak mimo tego, że ma kryzys wieku średniego, a może właśnie dlatego to strasznie <laughs> potrafi złościć ludzi.
Tak, dokładnie.
Klasyka z gry, wielu gier, czyli zbić pana tak bardzo, żeby dał się przekonać.
All right, spray tan.
No, czyli jedna z najprostszych form perswazji.
We're gonna make a new deal. You leave my people alone, and I don't toss you off this roof.
To była uczciwa umowa, nie?
All right, yeah. Okay? Sure, man, sure.
All right.
Poniekąd tak, no.
Tak.
Let's get back to the lot.
I tu się zaczyna najśmieszniejsza część, której już nie nagrywałem ze względu na to, że za pierwszym podejściem przegiąłem, a za drugim podejściem już się bałem o, no, no, o to,
Ja bym się nie czepiał.
Hold, hold on.
żeby... Znaczy inaczej, za drugim podejściem jak zacząłem próbować, to mi po prostu wyszło. Więc jest tylko fragmencik. Chodziło o to, żeby latać śmigłowcem tak strasznie, kiwać, tak zbliżać się do różnych rzeczy, ocierać się, robić fałszywe lądowania, żeby ci panowie e, się przestraszyli i nie chcieli e, już renegocjować umów, bo jeszcze chcieli podwyżkę za to, że nic nie robią póki co.
Mm.
No więc tak, uważam, że wiedzieli, że sytuacja podbramkowa, że film musi e, powstać, więc się stawiali.
Mieli jakichś związkowców w rodzinie na pewno.
Tak, jak nic. Więc właśnie się wygłupiałem i już e, zaczyna, zaczynały się gadki. Te gadki się stopniowo coraz bardziej ten, e, zmiękczonych panów e, odpalają właśnie w takich sytuacjach. O!
No okej.
No. Śmigłowiec się bardzo przyjemnie pilotuje, więc miło było ich postraszyć.
Solomon, Milton here has a little something he wants to say.
To już końcowa rozmowa, na tym się my też żegnamy.
Say it.
I, I just, just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir.
Trzymcie się na razie, spełniajcie swoje marzenia jak Michael.
And I, I appreciate all the opportunities that, that, that you've given me.
Of course, of course. Michael, what can I say? You're a natural. I love you.
Oh, you're too kind.
No, no, I mean it. I don't mean to presume, but would it be okay if I gave you a shout? This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer.
I'd love that.
We'll talk soon. I gotta go.
Oh, hell yeah. Whew. Ah! Hell yeah.